Dramatem człowieka wierzącego jest to, że odstąpił od swej pierwszej miłości. Była ona kiedyś, była. Jako deklaracja, jako decyzja, jako olśnienie, jako poznanie, jako przyjęcie sakramentu, przysięga, jako wewnętrzne, głębokie przekonanie się do Pana Boga. I trzeba ciągle wracać do pierwszej gorliwości. Wiara człowieka niewytrwałego stygnie, a człowiek niewytrwały to człowiek obciążony skłonnością do grzechu, czyli każdy. Oczywiście wiara pierwsza nie jest szczytem. Trzeba dojrzewać w wierzeniu Panu Bogu, czyli w praktycznym ufaniu Jemu. A wtedy ten szczyt zamysłu jeszcze niewykonanego będzie narastał, bo człowiek będzie od siebie więcej wymagał i więcej Boga prosił o łaskę skutecznego miłowania. Obraz niewidomego pod Jerychem, który niedyskretnie wołał: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną, to obraz człowieka, który bije się o wiarę. A ci, którzy nastawali na niego, żeby umilkł, to obraz głosu świata. Świat chce, żeby wierzący umilkli, żeby wierzący nie mieli społecznego znaczenia, by nie mieli roli oddziałującej, by nie byli wyrzutem sumienia, by nie ujawnili grzechu świata swą miłością wytrwałą, męczeństwem, prawdą, Chrystusową tożsamością. Niewidomy był wytrwały, a w nagrodę zaczął widzieć. Jego wiara go uzdrowiła. Pan Jezus przywołał go do siebie i zbliżył się do Jezusa. To owoc wołania niedyskretnego, publicznego do Jezusa o Jego rolę, rolę Boga i Cudotwórcy.
Jeśli nie stać Cię na wiarę niedyskretną, to módl się dyskretnie o łaskę takiej wiary publicznej, ostentacyjnej, takiej pod prąd, takiej wiodącej aż do męczeństwa. Proś Pana Jezusa o taką wiarę, która pokona opory Twoje, przełamie obyczaje. To ma być wiara imponująca, porywająca, wiara pouczająca i wskazująca. To wiara, która utworzy obyczaj pomiędzy ludźmi, obyczaj Chrystusowego istnienia. Módl się wiele w swoim życiu, bo w niczym nie masz pewności, ale Boga pewnym być można. W dzisiejszym świecie człowiek czuje się często niepotrzebny, niezatrudniony, znudzony. Nuda to jest wołanie o to, by się modlić, już nudy nie będzie. Nuda, wszelkie nic nieróbstwo, niezdecydowanie, zajmowanie się sprawami niepotrzebnymi to chwile, które powinny być wypełnione wołaniem do Boga o to, by widzieć i kochać, doznać uzdrowienia i Bogiem żyć. Módl się na kształt wołania niewidomego. Módl się głośno, mocno, z determinacją, aby sprawy Twoje mogły podlegać Jezusowemu uzdrowieniu.